Tego się nie spodziewaliśmy. Może nie tyle, że nie spodziewaliśmy się wyboru, ile nie spodziewaliśmy się, że dowiemy się wcześniej, ale przecieki są wszędzie. Choć Sławek nie zaprezentował się w pierwszych odcinkach najlepiej i wydawało się, że może okazać się dziwakiem. Do tego te dziwne rozmowy na randkach i niewybredne żarty o kupie zwierząt. No dziwnie to wyglądało. Poza tym rolnik jest wyraźnie wycofany, co jak się okazało jest jego celową strategią, żeby nie dawać emocjonalnej przewagi żadnej z kandydatek, bo dzięki temu nie powinny czuć się urażone, jeśli ich nie wybierze, jeśli nic między nimi nie było, a on niczego im nie obiecywał. Poza tym z odcinka na odcinek zdobywa sympatię widzów. Dziewczyny się przy nim nie nudzą. Zawsze jest miły w stosunku do nich. Na randkach nie szczędził im komplementów, chociaż dwie z trzech mocno ciągnęły go za język, żeby zdradził, kto jest jego faworytką. Sławek nie tyle może nie chciał, co nie mógł nawet tego zrobić, bo jak się okazało w ostatnim odcinku w przeddzień wyboru sam nie miał pojęcia, na kogo padnie. Być może w nocy testował różne wyliczanki, bo kogoś przecież wybrał, skoro w zwiastunie następnego odcinka mówił, że cieszy się, że przez te pole nie będzie szedł sam. Wczoraj mówiliśmy wam, że nie wiemy, kogo rolnik wybrał na swoją potencjalną kandydatkę na żonę, ale w nocy dotarły do nas nowe informacje, a wiadomo, że takowych nie umiemy długo utrzymać dla siebie. Wybranką Sławka mimo entuzjazmu znajomych i rodziny nie będzie Małgosia. To ona otrzymała na weselu z Kogla Mogla pod domem Sławka najwięcej poleceń, ale ich randka wypadła chyba najgorzej. Widać było, że nie iskrzy. Iskrzyło za to z Natalią, najbardziej zazdrosną z kandydatek, która ze smętnym wzrokiem za każdym razem wyczekiwała powrotu rolnika. Na randce próbowała go nawet zmusić do przedwczesnego wyboru, ale jak się okazuje bezskutecznie, bo Sławek wybrał Martę. Dziewczyna była faworytką większości widzów i w komentarzach chętnie łączyliście ją ze Sławkiem. Dlatego myślę, że większość osób ucieszy ta wiadomość.